But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster.
Dzień dobry. Ja chcę dzisiaj jechać do centrum. A za moim pięknym oknem się dzieje takie dziadostwo. Przychodził sztorm 2 dni temu i teraz przychodzi druga część tego sztormu. Nie aż taka mocna jak ta pierwsza część, ale sztorm to sztorm. I wieje, i leje, i masakra. A ja chciałam szpilki ubrać, mi zrujnowało plany, ale i tak jadę. Za chwilę Wam pokażę mój outfit, ale dzisiaj używam drugi raz, czy tam trzeci, nie wiem który, mój nowy perfum, który sobie kupiłam na święta, The Secret Flame, Her Secret Flame przez Antonio Banderas. Jest bardzo słodki, jak go kupiłam, myślałam, że on był bardziej taki muski, ale naprawdę jest piękny. Tak jak Wam pokazywałam, pogoda jest do bani. Przepraszam, zapomniałam o belcie. Mam na sobie biały top z Bershki pod tym, żeby mi nie było zimno. Mam ten taki sweterkowy cardigan, który kupiłam sobie w H&M, jak byłam w Polsce. Ja się po prostu w nim tak zakochałam i musiałam go mieć. Pasek szczerze nie pamiętam skąd, a jeansy są też z H&M-u. Na sekcji dziecięcej je kupowałam w tamtym roku, bo to był czas, kiedy nie miałam w ogóle jeansów. Miałam dwie pary jeansów i jedna była na mnie za mała, a teraz mam jeansów i w nich wszystkich nie chodzę. Jeszcze wam pokażę moje włosy. Tada! Taki French twist. I tutaj mam pejsy, które na razie mam schowane. Pociąg mam za 20 minut. Jeżeli włosy będą mnie denerwowały, to je rozpuszczę, ale jak na razie są. Very cute. Muszę znaleźć jakieś buty, bo wszystkie moje buty są takie, które się przemoczą. W sumie teraz przestało padać, ale to jest Irlandia i będzie za chwilę znowu lało i wiało. Ja już jestem już do tego przyzwyczajona. Okej. Więc muszę znaleźć sobie jakieś buty, jakieś botki najlepiej, które mi nie przemoczą. Bo ja nawet nie mogę przejść 10 minut do szkoły i moje buty już są mokre i przez cały dzień chodzę w mokrych butach. Tak naprawdę, tak to wygląda w tej Irlandii, okej? I jeszcze ja mam takie do dupy buty, że one są takie przemakalne. Ale dobra, 10 minut do pociągu, szybko się ubieram, biorę ze sobą, a tutaj jest parasol, który mam nadzieję, że Pusheen Boy będzie trzymał, bo co ty, dziewczyna z takimi ładnymi paznokciami będzie mi zimno, jak będę trzymała ten parasol. Żartuję. A masz ładnie włosy zrobione. Dziękuję! Oh my god! Thank you so much! Oh my god!
Out of my head, under my bed, think you're something Out of my nightmares.
To była moja wina, kiedy zobaczyłam, że stacja jest zamknięta. Moje włosy nie przeżyją dzisiejszego dnia. Ale jedziemy autobusem i to nam zajmie z 40 minut. <laughs> I w ogóle masakra, pogoda i tak wieje, tak leje, to nawet nie jest śmieszne. Nie wiem, czemu zdecydowałam dzisiaj pojechać. A w sumie to wiem, <laughs> bo jadę na drinki z Pusheen Boyem. <laughs> Update. Włosy nie przeżyły.
You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart.
W sumie to dzisiaj bardzo szybko dojechaliśmy do centrum, za jakieś 10 minut tam będziemy. Ale to dlatego, że prawie w ogóle aut nie ma, bo jest taka beznadziejna pogoda i naprawdę jestem na siebie zła, że ja zdecydowałam pojechać. Bo ta pogoda to jest gówno. Musiałam spiąć włosy i <laughs> przed chwilą wzięłam gołębie, które siedziały w perfekcyjnej linii, wszystkie koło siebie i to po prostu to było takie sweet, ale musiałam dalej iść, bo <laughs> tam było bardzo mokro. Znaczy wszędzie teraz jest bardzo mokro, bo leje. Tutaj trochę mniej niż tam, gdzie my jesteśmy, więc... Ale parasol dalej wchodzi w grę, bo ja mam włosy świeżo wymyte. I znaczy, nawet nieważne, że są świeżo wymyte, bardziej mi chodzi o to, że jak one są mokre, to one są puszyste. Najpierw idziemy do Kurysa, czyli do sklepu takie ala RTV AGD, żeby kupić, on chce kupić sobie jakiś monitor i coś tam jeszcze do grania, nie wiem, I don't know. W sumie to my dzisiaj jakby wychodzimy w taką urodzinową celebrację. Już byłam z nim i z jego rodziną, <laughs> poznałam, tak się wstydziłam pierwszy raz, ale w sumie było fajnie. I teraz dzisiaj w sumie to ja i on idziemy na melanż.
So useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.
To jest coś dla mnie. Ja jeszcze chcę sobie coś takiego kupić.
A little difficult.
A to mu kupiłam. Did I get you this for Christmas or did I get you this for your birthday?
Christmas, Christmas.
Na święta mu to kupiłam w tamtym roku. And he still uses them. To są totalnie nie moje klimaty. Ja się teraz czuję, jak on się czuje, kiedy on chodzi ze mną po ciuchach albo po makijażu. Dobra, nudne sprawy załatwione. A teraz Teraz idziemy do tego baru. 12 minut, więc szybko powinniśmy dojść. Jestem excited! I on o 5 musi być w Leisureplex, żeby grać w bowling, na który ja byłam zaproszona, ale głupia ja powiedziałam nie, a dzisiaj zdecydowałam się, że chcę iść, a już nie mogę, bo bilety są kupione. Powiem wam, że dzięki Bogu, że ubrałam te buty, na których nie chcę się sfokusować, bo jest tak mokro. Więc naprawdę dzięki Bogu, że posłuchałam cioci, bo bym cała mokra była. Znaczy i tak jestem, ale buty chociaż nie.
Sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
Jesteśmy tutaj, mam nadzieję, że nas wpuszczą, bo ja nie mam ID, to tylko on. Musimy dojść tam, na sam dół, tam gdzie widzicie to świecące światło fioletowe.
Regret everything that you did, that you said. I don't think
Nie jestem zbyt głodna i szczerze mam obiad w domu, więc zamówię sobie tylko starter homemade dough balls with garlic butter. To miejsce jest zajebiste, zobaczcie, jakie mają zajebiste talerze. What the hell? Wymyśliłam sobie taki trik, że ja sobie zamówiłam Coca-Colę, bo on nic nie chce, i on mi <laughs> zamówił drinka. I jak one przyjdą, bo przyszedł już mój, to powiedziałam, o, dla mnie. I jak przyjdą, to to mu dam, on mi da moje. <laughs> To jest moje, on mi nie chce już dać. Give it to me, give it to me.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.
Zamówiliśmy jeszcze panini. Między nas dwoma, to nie po polskiemu, ale zamówiliśmy panini. I on zje trochę i ja zjem trochę. I jeszcze przyszły frytki.
Play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right
Wracamy do domu. Byłam zaproszona na bowling z jego rodziną i ja myślałam, że mam więcej czasu do pomyślenia, więc powiedziałam, okej, mogę sobie zastanowić się, zobaczyć, czy coś robię jutro. I on nawet nie... What?
Go back.
Why?
Look.
Oh my god, are you dumb? I literally know where I'm going. I literally know where I'm going. Zdenerwował mnie, bo myśli, że idzie... <laughs> Bo myśli... No you can't. Bo myśli, że ja nie wiem, gdzie ja idę, a ja wiem! You think I don't know? Za 5 minut mamy autobus.
You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my Head. I like you in my bed, but you keep me on
Jestem już w domu, jak widać robi się już ciemno. <laughs> Nie byliśmy długo w City Centerze. Zapomniałam iść po korektor cioci Agi, bo chciała, znaczy nie chciała go kupić, chciała tylko zobaczyć, czy mają jakiś taki nowy korektor z Diora. Nie wiem, I don't know. Piję herbatkę, ale dziwnie się czuję, nie chora, ale jakaś taka głowa mnie trochę boli. <laughs> Nie, ja jeszcze w tym roku nie chorowałam i nie planuję chorować. Ale mam trochę zadania domowego do skończenia. I co? I będę się chillować. Moje rzęsy naprawdę zajebiście dzisiaj wyglądają, wow. To jest mój zeszyt z angielskiego. W sumie nie wiem, czemu ja kupiłam w kratkę. Tak myślałam, że w Polsce piszecie w kratkę wszystko, nie wiem. Tak sobie ubzdurałam i kupiłam sobie też w kratkę, żebym tak pisała w Irlandii. Dupa. Żałuję, bo strasznie mi się źle na tym pisze. Jak robię takie notatki, to mi to nie przeszkadza, bo tutaj mam takie notatki dotyczące tego, czego się teraz uczymy. A tutaj, o, to jest bardzo ładna kartka, a tutaj z tyłu mam zadania. <laughs> Tego nigdy nie skończyłam. Tego też nigdy nie skończyłam. O, <laughs> i tutaj właśnie mamy zadania i teraz piszemy jedno takie zadanie, które ja już piszę przez chyba półtora tygodnia i ja mam go po prostu dość. To pytanie ja mam dość, bo się uczymy teraz Szekspira i ja po prostu już nie mogę. Czytamy teraz książkę, ale jeszcze mamy to końcowe pytanie o Szekspirze i ja już nie mogę, ja już mam dość. Nie chcę pisać już o tym głupim Szekspirze. Mam dość, mam dość, ale skończę to zadanie i już będzie tyle. Na jakiś czas. Wreszcie skończyłam. Skończyłam. I am so freaking happy. Jest 7:30, ale skończyłam. Bye bye! Mam w sumie jeszcze zadanie domowe z polskiego, ale to jest na czwartek, więc zrobię pewnie jutro, a we wtorek nie ma mnie w szkole, bo jadę do Galway, bo są jakieś finały siatkówki i trenował ich właśnie mój chłopak, Pusheen Boy, i nauczycielka mnie zaprosiła i wszystkie moje psiapsi, więc jadę do Galway. Jeżeli nie wiecie, to Galway jest dosłownie na drugiej stronie Irlandii. Tak jakbyście mieli z Warszawy do Gdańska pojechać. Albo nie, nie, nie. Widać, że jestem słaba z geografii.
And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.